Cześć, dawno mnie nie było, ale wreszcie mam do pokazania pierwszy skończony teren do jakiejś gry bitewnej, a konkretnie do Warcry'a, w którego gram nadal najczęściej. Teren powstał dzięki drukarce filamentowej Ender 3 Pro. Na końcu filmu wyświetlę farby i techniki, które użyłem do wykończenia. Nie będę w tym celu robił kolejnego filmu. Idea planszy była prosta. Nekropolia, czyli coś na wzór Sigmarite Mausoleum od firmy Games Workshop, ale z jakimś podniesionym elementem terenu, aby nie było za nudno. Dzisiaj jestem już po kilku grach testowych i podzielę się z wami swoimi spostrzeżeniami na temat tworzenia właśnie takiego terenu do gry. Przede wszystkim zapomnijcie o masywnych, zwartych budynkach, jak na przykład te tutaj. Nawet jeśli da się przez nie swobodnie przechodzić, nie wprowadzają one nic do rozgrywki i nadają się raczej do większych gier typu Mordheim czy Frostgrave. Plansza do Warcry'a jest naprawdę niewielka i preferuje półotwarte, niewielkie budowle lub ruiny. Fajnie, jeśli są one rozbudowane o jeden poziom w górę, ale nie więcej. Jedynym takim podniesionym terenem, który pasował mi do cmentarza, był podwyższony plac z czterema wejściami. I rzeczywiście okazał się to strzał w dziesiątkę. Wrzucając na środek punkt do zdobycia, dostaliśmy naprawdę fajną rozgrywkę z blokowaniem wejścia na schody. Przy okazji wyszło, że lepiej ustawić taki plac pod kątem względem krawędzi planszy. Gra jest wtedy bardziej dynamiczna, gdyż można szybciej poruszać się z rogów planszy przez centrum. Minusem takiego placu jest ograniczenie, gdzie może się znajdować. Centrum planszy to chyba jedyne sensowne miejsce. Pozostałe elementy można już stawiać bardziej dowolnie. Przede wszystkim polecam Wam ten darmowy projekt Mauzoleum. Nie dość, że wygląda okazale i plansza nabiera charakteru, to jeszcze świetnie nadaje się do walki o ewentualne punkty zwycięstwa w środku. Cztery przejścia sprawiają, że budynek nie zabiera dużo przestrzeni operacyjnej na planszy i łatwo można przez niego przejść. Link do projektu znajdziecie pod filmem. Pozostałe dwa małe mauzolea to już jedynie przeszkody terenowe, ale wymyśliłem im dodatkowe zasady, które obecnie testuję. Otóż na początku tury za pomocą kostki losowany jest numer mauzoleum, z którego wychodzą szkielety. Szkielety mają statystyki dokładnie te same jak w drużynach Soulblight Gravelords i kierują się na najbliższego przeciwnika. Poruszają się tylko 3 cale, więc stanowią raczej przeszkadzajki niż realne zagrożenie, aczkolwiek w końcowej turze mogą przesądzić o zwycięstwie jednej z drużyn. Na planszy pojawia się też opcjonalna statua. Projekt niestety dedykowany do Warhammera 40 000, ale nie znalazłem nic fajniejszego.
Są jeszcze 4 małe pomniki, głównie jako osłony przed ogniem dystansowym z platformy. Na końcu pozostało modułowe ogrodzenie cmentarza, które stanowi tylko ozdobnik, ale przyda mi się do innych gier, na przykład do Mordheima, no i na upartego można z niego zrobić niewielkie przeszkody. Pierwotnie w projekcie miały znaleźć się też nagrobki i grobowce, ale poza niepotrzebnym zagęszczeniem terenu nie oferowałyby nic więcej, więc wyleciały z projektu. Pozostaje pytanie, czy warto robić swój teren do Warcry'a. Z mojej perspektywy warto. Zwłaszcza że tereny oferowane od roku do Warcry'a nie przypadły mi do gustu. W dodatku ciągle mamy podobne drzewa i jakieś palisady. No może poza tą piramidą, która wydaje się fajna i chyba taką sobie właśnie wydrukuję. Dodatkowo pomyślałem, jeśli zbuduję sobie już jakąś pulę terenów, ruin, mauzoleów itd., łatwiej mi będzie wejść w Frostgrave czy Mordheim, gdzie takich terenów potrzeba całą masę, bo i plansza do gry jest kilka razy większa. A poza tym nie samym malowaniem figurek człowiek żyje i tworzenie takiego terenu stanowi świetną odskocznię. A teraz obiecane na początku farby użyte do projektu. Wszelkie wydruki, gdzie występuje kamień, polecam pokryć farbą techniczną Astrogranit. Świetnie maskuje ona niedoskonałości, w tym linię wydruku. Jeśli chcemy tańsze rozwiązanie, to polecam podkład samochodowy w sprayu. Potrzeba kilku warstw w odstępach kilkunastu minut. Po wyschnięciu pokrywałem wszystko czarnym podkładem. Ja stosuję ten od Vallejo. Pierwsza warstwa szarego to wymieszane w stosunku 1 do 1 czarny od Vallejo i Sky Grey. Dosyć obfity overbrush na kamieniach, potem dry brush już tylko Sky Grey lub Stonewall Grey też od Vallejo. Polecam uzupełnić to suchymi pigmentami ziemi, zwłaszcza fajnie będzie to wyglądać na platformie, pomiędzy płytkami. Nie zaszkodzi dodać jakiejś zieleni między cegłami do imitacji mchu. Ja często stosuję produkt od firmy Dirty Down. Metalowe elementy maluję najpierw na dowolny srebrny kolor, a następnie zastosowałem kontrast Guilliman Flesh. Na końcu trochę brudzingu rdzą Ryza Rust od firmy Citadel. Alternatywnie polecam rdzę od firmy Dirty Down. W ogóle tak myślę, że o rdzy to zrobię osobny film, bo temat jest naprawdę szeroki. I to już wszystko na dzisiaj. Jeśli macie swoje doświadczenia z terenami do Warcry'a, to zostawcie komentarz, na przykład z czego je robicie. A ja montuję już kolejne filmy, tym razem o nowych bandach do Warcry'a i Warhammera Underworlds, bo parę ich w ostatnim czasie przybyło. Dzięki, do zobaczenia, hej, cześć.